Kąpielisko leśne, pięć boisk, hale sportowe, ale także hotel, baza magazynowa, targowiska oraz miejskie składowisko odpadów komunalnych. To wszystko obiekty należące do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zabrzu, który w ubiegłym roku obchodził dwudziestolecie przekształcenia w spółkę prawa handlowego.
Największym sukcesem to jest spełnienie roli zadania miasta, które polega na upowszechnieniu sportu, na, na tym, żeby dostępność do takich obiektów jak tutaj nie była uzależniona od finansowych, bardzo drogich biletów wstępu.
Największą dumą MOSiR-u jest hala widowiskowo-sportowa, która mieści wewnątrz pełnowymiarowe boisko piłkarskie. To właśnie w tym obiekcie odbywają się bale, koncerty, targi i przede wszystkim turnieje sportowe, w tym te o randze międzynarodowej. W okresie zimowym trenuje tu także Górnik Zabrze. W ubiegłym roku w hali wymieniono nawierzchnię. Teraz sportowcy w każdym wieku mogą grać na sztucznej trawie bezzasypowej czwartej generacji.
Ładnie jest. Fajnie się też gra, jak spadniesz na trawę, to, to nic się tak ani nie stanie. Fajne są też bramki i przede wszystkim są tu silne grupy.
Ta hala już niejedno widziała, ale też niejedno zobaczy. Cieszę się ogromnie, że to miejsce dziś nie tyle wypiękniało, bo to też dla nas ważne, ale stało się bardziej komfortowe, bardziej nowoczesne, bardziej zdrowe, bo przecież dla zawodników ważne, po czym biegają, jakie warunki techniczne mają zaproponowane. To nie tylko dobra współpraca z miastem, ale to też umiejętne poszukiwanie środków zewnętrznych. Kiedy patrzymy właśnie na to piękne, zielone boisko, to współpraca MOSiR-u z miastem, ale też przede wszystkim z Ministerstwem Sportu. I cieszę się ogromnie, że udało się MOSiR-owi napisać taki wniosek, zawalczyć o takie środki, że dziś w pełnym komforcie mogą walczyć najmłodsi zawodnicy.
Z okazji jubileuszu zasłużeni pracownicy zostali odznaczeni przyznanymi przez prezydenta R P medalami za długoletnią służbę.
Na przestrzeni lat nie miałem czegoś takiego, więc czuję się uhonorowany. Ja pracowałem w tej firmie od początku i właściwie można powiedzieć stanowiska robotniczego, bo tak to kiedyś się nazywało. Więc jakby całą ścieżkę karier zawodowych przeszedłem w tej firmie. Ja obecnie zajmuję się tą komercyjną częścią w firmie, więc daleko od sportowych. Jestem kierownikiem bazy magazynowej. MOSiR też prowadzi taką działalność.
W uroczystości udział wziął Jan Widera, były wiceminister sportu, a obecnie prezes Stadionu Śląskiego.
Te obiekty sportowe w Zabrzu, jest ich coraz więcej, są modernizowane, ale i od wielu lat ja sam osobiście korzystałem z tych obiektów, szanowni państwo, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Także to były wtedy jedyne takie obiekty na Śląsku i w kraju. Mówię tu szczególnie o lekkiej atletyce.
Ale ważne jest również to, że jest współpraca miasta, regionalnych miast, ale również z rządem, miasto, które może pozyskać środki finansowe na budowę właśnie i modernizację tych obiektów, bo to chyba jest najważniejsze, bo sport dzieci i młodzieży dzisiaj jest numer jeden i nie będzie sportu dzieci i młodzieży, to nie będzie Górnika Zabrze i wielu innych piłkarzy, piłkarzy ręcznych, którzy wiadomo w Górniku też mają wysoką pozycję, więc trzeba inwestować w sport dzieci i młodzieży.